Kolebka zdrowego stylu życia, kolebka kulturystyki i fitnessu. Miejsce, w którym ludzie dbają o siebie jak nigdzie indziej na świecie. To tutaj znajduje się najsławniejsza siłownia świata, czyli Gold's Gym oraz Muscle Beach. Jesteśmy w Kalifornii, a dokładnie w Venice. Na dworze jest ponad 30 stopni, mimo że jest wczesna poranna godzina, a na deptaku przy plaży, który jest jednym z najsławniejszych na świecie, spotkamy ludzi w każdym wieku, których łączy pasja. Pasja do aktywności. Ludzi, którzy jeżdżą na rolkach, którzy biegają, którzy jeżdżą na rowerach, ale przede wszystkim są życzliwi i uśmiechnięci. Plaże są tutaj niezwykle piękne i bardzo czyste. Amerykanie dbają o to, by tak pozostało. A ocean to kolejne miejsce do uprawiania sportu, w tym przypadku sportów wodnych. Właściwie od rana do wieczora znajdziemy tutaj surferów, którzy szukają znakomitej fali. Podobno te najlepsze znajdują się kawałek dalej w Malibu. Co kawałek przy plaży znajdziemy toalety, w których możemy się również umyć i miejsca, w których możemy napić się wody. Czegoś, czego w naszym kraju właściwie nie znajdziemy nigdzie. Gold's Gym, czyli to, na co chyba wszyscy czekali. Ja miałem przyjemność trenować tu przez ostatnie 5 dni. Trening w takim miejscu, tak legendarnym miejscu jest naprawdę fenomenalnym uczuciem. Mówi się, że Gold's Gym to już nie to co kiedyś, że jest bardziej komercyjna, że jest mniej surowa i to poniekąd prawda, ale wciąż jest legendarna i wciąż jest miejscem, jednym z najbardziej prestiżowych miejsc treningowych na świecie. To tutaj zaczynały takie gwiazdy jak Arnold Schwarzenegger czy też Franco Columbu. Może nie zaczynały, ale oczywiście tutaj szlifowały swoją formę. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli możliwość przyjechać do Kalifornii, do Venice i przeprowadzić tu swój trening, będziecie wiedzieli, co mam na myśli. Z szacunku dla osób trenujących w środku postaram się nie filmować zbyt dużo, pokażę tylko mniej więcej, jak wygląda siłownia. Dodam również, że z drugiej strony, poza głównym wejściem, z drugiej strony mamy jeszcze część otwartą, gdzie można prowadzić treningi pod gołym niebem, a właściwie pod pięknym kalifornijskim słońcem.
Każdy fan aktywności, będąc w Kalifornii, powinien odwiedzić to miejsce, czyli Muscle Beach. Tutaj za nami ustawione są różny sprzęt do treningu siłowego. Z drugiej strony mamy sprzęt, na którym można się podciągać, różnego rodzaju kółka, drążki i tak dalej. Tutaj wstęp w tym momencie jest bezpłatny, każdy może przyjść, poćwiczyć, ale nie każdy ma odwagę, bo panowie, którzy tutaj trenują, wyglądają naprawdę rewelacyjnie, a poza tym na tym sprzęcie wykonują całkiem przyzwoite akrobacje. Kalifornia to oczywiście nie tylko te miejsca, które Wam pokazałem. Natomiast tutaj faktycznie skupia się ten kult ciała, to tutaj możemy tego najbardziej doświadczyć. Dlatego właśnie te miejsca chciałem Wam pokazać. Tutaj właściwie na każdym rogu znajdziemy jakiś klub fitness albo siłownię. Czy dbanie o ciało zawsze idzie w parze ze zdrowiem? Niekoniecznie. Ciało jest tutaj swego rodzaju wizytówką, więc ludzie bardzo o ten wizerunek dbają. Wprawdzie na ulicy nie spotkamy ludzi, którzy wyglądają jak gwiazdy fitness, ale można powiedzieć, że standardem znacznie odbiegają od tradycyjnej, nazwijmy to, Ameryki. Jednak dla mnie to nie wygląd i nie kult ciała i nie wszystkie te elementy, które świadczą o zdrowym stylu życia, które wpisują się w element zdrowego stylu życia, najbardziej zachwycają. Najbardziej zachwyca mnie podejście ludzi tutaj mieszkających do życia, ich uśmiech, ich serdeczność i to, że w drugim człowieku widzą człowieka, a nie traktują go jak wroga. Tego życzyłbym wszystkim, a po więcej materiałów odsyłam Was do cyklu, który zrealizowałem również tutaj o nazwie Zakulisowo, który znajdziecie na moim kanale na YouTubie. Tam nieco inne materiały prezentuję, ale również gorąco zachęcam do obejrzenia. Pozdrawiam, cześć!